Człowiek już jest tak skonstruowany, że w coś musi wierzyć. I na przykład chrześcijanie wierzą w Pana Boga, muzułmanie w Allaha. W związku z tym trzeba sobie powiedzieć, że jak się nie wierzy w żadnego Boga, to człowiek jest nieszczęśliwy, bo człowiek jest wyposażony w duszę. A dusza mu podpowiada, że są jakieś potężne siły, może kosmiczne, które decydują o naszych losach. Ale jest jeszcze jedna wiara, którą szerzy ostatnio od kilkudziesięciu dobrych lat nasza Europa. Otóż jest to wiara w racjonalizm. A ten racjonalizm jest podstawą wiary w poprawność polityczną. Poza tym jeszcze ludzie wierzą w ekonomię, a także wierzą w samych siebie, a to już jest największe nieszczęście. W każdym bądź razie są tacy, którzy wierzą, że Brexit spowoduje upadek gospodarczy Wielkiej Brytanii i tacy, którzy są innego zdania, przeciwnego i uważają, że gospodarka Wielkiej Brytanii się wzmocni. I w ten sposób znaleźliśmy się na zakręcie intelektualno-duchowym. To znaczy, czy człowiek powinien wierzyć w to, że nie wierzy, czy człowiek powinien wierzyć przede wszystkim w siebie. Ale żeby wierzyć w siebie, to trzeba także wierzyć w wyższą siłę, która nam dała naszą wolną wolę. Tymczasem w naszym świecie, w którym żyjemy w tej chwili, okazuje się, że posiadanie wolnej woli jest zakazane. Poprawność polityczna, która jest między innymi przyczyną afery z Brexitem, spowodowała, że człowiek musi wierzyć w to, co mu wyższe władze europejskie nakazują. To jest w praworządność europejską. Czyli chodzi o to, że jeżeli mamy prawo, to nie możemy mieć nic poza tym prawem i możemy rozrabiać jak pijane zające pod warunkiem, że przestrzegamy tego prawa. Prawo poprawności politycznej to jest takie, że możemy robić wszystko pod warunkiem, że pozwala nam na to prawo. Natomiast jeżeli wyłamujemy się spod tego prawa, to jesteśmy praktycznie skazani na banicję naszej indywidualności, naszej osobowości. W związku z tym musimy bardzo uważać, ponieważ nieprawdą jest według tego prawa, że wola narodu się liczy bardziej od prawa. Wręcz przeciwnie, wola narodu musi być podporządkowana prawu, nawet jeżeli jest ono paskudne, niesprawiedliwe i niezgodne z naszym sumieniem. Otóż nasza wiara, przynajmniej chrześcijańska, domaga się od nas, ażebyśmy przestrzegali podstawowych zasad. Natomiast wiara w poprawność polityczną wcale tego nie wymaga. Wiara w poprawność polityczną domaga się przede wszystkim posłuszeństwa. Jeżeli ktoś w to wątpi, to niech popatrzy dookoła siebie. Musimy być posłuszni. Przed 70 laty lewacy zaordynowali nam prawo. To prawo to jest prawo wiary w racjonalizm i w to, że prawo jest ważniejsze od sumienia. I w ten sposób żyjemy do dziś i nie zdajemy sobie nawet sprawy z tego, że jesteśmy w gruncie rzeczy ubezwłasnowolnieni, ponieważ mając wolną wolę, nie możemy się nią posługiwać. Musimy się posługiwać wolą wyższych sił racjonalnych, czyli poprawnych politycznie. Komuniści przeflancowali swoją ideologię na terytorium Europy Zachodniej, ale ją ucywilizowali. W związku z tym w atmosferze dobrobytu i wolności obyczajowej staliśmy się automatycznie ludźmi bez wiary.